Left hip and right hip.
Brian Nemethy of Canada,
Left top, left hip, right hip.
Dan Jackson of the United States, and William Langham of the United States.
Not here, here please. Okay? Then we'll give you a chip for your shoe. Once we give you these, you need to stay in this immediate area. You can do strides right here. Stay in this area, and I will take you out onto the track. All right? When I take you out on the track, I'll allow you to do strides down to the water table and then right back to the start. So, let me start by calling Adam Reeder.
Coming by the press box, there is your leader,
Runner.
Za chwilę ci powiem, wyczytając twoje nazwisko, dadzą ci te numery.
that is Cuellar of Mexico. Then it's Brumwell of the United States,
Słucham?
Is Andres Sofker here?
Pomóc ci?
Andres.
You don't do it, and then you can run 10,000. Okay? Okay, right.
All right, so Ramon Domingo.
Yes.
Domingo, there we are, right there, number 5. Sergey. Sergey.
Daniele Pedrini of Italy, Brian Pilcher of the United States, and Brian Nelson of the United States.
All right, number 18 and above with me. 18 and higher. Number 18, 19. One gentleman, 18 and higher. Let's go.
Back to the finish line then, Polikarpov of Kazakhstan, your leader here in section 1 of the men's 50, 5,000. He has, we believe, 3 laps remaining.
Tato, nie odpuszczaj go! Nie odpuszczaj go, tam ci dwaj odpuszczaj! Odbiegasz od nich, bardzo dobrze, odbiegasz, ale trzymaj się go!
Here he is coming by the press box. Sergey.
Biegnij, tata! Biegnij! Biegnij, jesteś drugi, uciekasz mu!
Current
Uciekasz mu bardzo dobrze, uciekaj! Uciekaj!
indication.
10 metrów masz do niego, biegnij!
And down the stretch, the home stretch, about 70 meters to go, breezing along, Koloparkov of Kazakhstan. A great run in the men's 55,000. Bib number
Tata, biegnij! Biegnij!
Kielczewski of Poland in the red and white. He'll be apparently second here in section one.
Biegnij! Kończysz! Jesteś drugi! Biegnij! Biegnij!
Still 20, United States.
Tata! Congratulations, this was amazing.
Thank you very much.
It was amazing. I kto ma tatę drugiego w świecie? Kto ma tatę drugiego w świecie? Kto? No ja. No ja.
Ale każde pokolenie ma być lepsze od tego poprzedniego, więc ty musisz być teraz pierwszy.
Ja będę najlepszy w filmowaniu taty. Dobrze, więc prosimy o komentarz wicemistrza świata, mojego tatę, Grzegorza Kiełczewskiego.
No i co ja mam komentować?
No mów.
No co, ale co mam skomentować?
Nie no, ale co jesteś w stanie mi powiedzieć teraz? Jak się biegło?
Ciężko się biegło, Kazak był poza zasięgiem.
Czemu?
A czego ciężko?
Czemu ciężko?
Piździło strasznie w twarz. Na całej jednej prostej, ja targałem całą grupę za sobą.
Mów, mów. No tak, taki szkolny lekko błąd.
No niekoniecznie, to niekoniecznie był błąd, ktoś musiał to ciągnąć, jakby było jeszcze wolniej, to by mogli mnie ościgać. A czułem się taki najedzony, a niewiele zjadłem, więc nie wiem, coś mi tu nie służy, albo woda nie ta, albo coś jest nie tak ze mną.
A czy powiem ci, że mówisz, że Kazach poza zasięgiem w tym roku. W tym roku.
Zdecydowanie. W tym roku na pewno.
W przyszłym Brazylii staniemy mu, za 2 lata staniemy mu na nodze. Także nie ma problemu.
Ale za 2 lata będę starszy dużo i będą młodsi jeszcze. Przyjdą do tej samej kategorii.
Ale on też będzie. On ma 52 lata.
No, więc będzie w tej samej kategorii jeszcze.
Więc będziesz mógł go jeszcze tam gonić, tatuś.
Ale będą ludzie o 2 lata młodsi ode mnie i od niego.
Znaczy nie wiem, jak Kasi na przykład tato i jak Tomka tato, ale mój jest wicemistrzem świata.
Oj, Rychu biega.